Cześć, jestem CyDi, a to jest epizod trzeci The Walking Dead, przed nami długa droga. Mam nadzieję, że czekaliście na tą grę, na tą serię, na kolejny epizod tak bardzo jak ja, bo naprawdę czekałem bardzo. I myślę, że możemy sobie już zacząć grę, później już w samej grze wszystko opowiem wam co i jak. Gra wyszła oczywiście kilka dni temu, widzicie się dopiero dzisiaj, bo naprawdę mam ostatnio bardzo malutko czasu. Praktycznie w ogóle. Wczoraj chciałem już nagrywać tą grę w sumie, ale wyskoczyła aktualizacja, bo właśnie wczoraj wyszedł epizod czwarty.
Previously on The Walking Dead.
Tutaj mam jeszcze przypomnienie z poprzednich epizodów, więc to mogę sobie przegadać.
I want to know why you thought bringing more mouths to feed was a good idea.
Jeśli ktoś nie oglądał, to polecam, bo jednak lepiej oglądać po kolei, a nie od trzeciego epizodu.
I gotta look out for my family. I gotta know that whoever I take with me is gonna be looking out for Kathy.
Teraz nie będę tego opowiadał, bo jeśli nie pamiętacie, to raczej to wam dużo nie powie.
Wait, I know you left
Tylko jedynie przypomni, tak? Ale jak już mówiłem, nie nagrywałem tej gry, bo jest październik i teraz praktycznie nie mam w ogóle czasu.
No one's trying to talk you out of any of this. Calm down, you're paranoid.
I myślę, że teraz trochę tych odcinków nagram,
Fuck you!
Did you tell anyone out there who you were or that you were tied to this place?
zobaczymy. Ogólnie teraz jedynie w soboty mogę nagrywać, w soboty jedynie mam praktycznie czas, więc no ciężko z nagrywaniem będzie przez
That's right. I know who you are, and I know you're a killer.
He's not dead!
październik. Ale myślę, że już w listopadzie
Somebody help me!
Come on! We know this guy's not gonna make it.
wszystko wróci do normy tych dwóch filmów dziennie, bo na razie, jak wiecie, wychodzi jeden chyba tylko.
Sounds like a car.
No ale wróci to do normy.
There's a shitload of food and supplies back here.
We have to take this, Clementine. We need it to survive.
Don't worry, little girl. Bandits got their eye on that dairy. As long as they keep getting food from them, you'll be safe.
Okej, mamy magiczny napis, że gra przystosowuje się do naszych wyborów. Jest to poniekąd prawdą. Poniekąd, dlaczego poniekąd, to wam może powiem na zakończeniu serii, bo nie chcę teraz niczego mówić. Ale tak, trzeci epizod zaczyna się. Żywe trupy. Wow. Ach, już chcę grać. Oczywiście gram totalnie na ślepo. Nie widziałem żadnych filmów, nic po prostu. Więc będzie, myślę, fajnie. Gwardia Narodowa. Nie zdążyłem przeczytać. Ale okej, mamy Lee, mamy... Jak on się nazywał? A, Kenny. Mamy Lee, mamy Kennego. I są w jakiejś wiosce. Z tego co pamiętam, to właśnie w poprzednim odcinku tu wyjechaliśmy po prostu z poprzedniej lokacji i przyjechaliśmy...
Looks like this is our lucky day.
Znaczy, no, było pokazane tylko, że wyjechaliśmy. Ale okej, powinno pójść gładko, możliwe, nie podoba mi się. Powinno pójść gładko.
Yeah, this might actually go smoothly.
We deserve it after last time.
Nawet nie wiem, o co zapytał. Dobra, teraz już się trochę będę wczuwał w tą fabułę, bo jednak chcę ją poznać. Bo fabuła w poprzednich dwóch epizodach była świetna. I jeśli tutaj będzie tak dobrze, jeśli ten epizod będzie tak dobry jak pozostałe, to będzie świetny. Tak.
Man,
Coś Kennego chyba boli.
You made up your mind yet?
About what?
When it comes to the getting the hell out of Macon, I bet you're in the let's stay put camp considering I've been pushing everyone to leave.
Powinniśmy wyjechać, zostać. Powinniśmy wyjechać, myślę.
We should go. The motel's run its course, and it's not safe.
Well, if that's what you think, you should probably fucking speak up. Lily's dug in.
Czyżbyśmy byli ciągle w Macon? Chyba tak, tak mi się wydaje po tym, co teraz widzę.
Okay, just like last time. Over the rig, into the pharmacy, and scrape together whatever supplies are left.
Didn't leave much in there.
No, tak.
Hey, we're out of options. Something's better than nothing.
Okej, on wchodzi, a ja tu zostałem, czy nie?
Shit.
You okay?
The ladder's come loose. I'm not sure how many more trips she's got in her.
I'm not sure how many more trips we've got in us.
No kidding.
Okej, uda nam się wyjść, czy nie? W końcu możemy sterować naszą postacią. I przypomnę sobie sterowanie. Wszystko tak, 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 ładnie. Okej, okej. Co tu mamy? Okna.
They're blocked by all the fallen concrete.
Zablokowane przez gruz. O, gruz.
Huh. Huh.
<laughs> Nie powie nam nic ciekawego. A tam pójść chyba nie możemy, jak widzę, tak? A tu mamy Kennego, tu mamy napis. Co tam jest napisane? O, samolot się rozbił, śmigłowiec. No, powiedz, co tu jest napisane nasz... Aha, tylko spojrzał, ale... Everett's Prescriptions. No sorry, nie wiem, co to znaczy. Zabijcie mnie? Nie wiem.
So much for the military.
Ta, wojsko nam tu nie pomoże, jak widzimy. <clears throat> Beczułka.
Huh.
No, też nam nic zbytnio nie powie. W poprzednich epizodach chyba tak nie było, że po prostu jak nie miał nic o czymś do powiedzenia, to po prostu mówił, tak się zamyślił jakby, ale tutaj to wprowadzili.
Blocked by all the fallen concrete.
Skoro wprowadzili, to niech tak będzie. Mamy nasz samochód. Co tu jest? Wyciągarka. Użyj.
Lily's not doing so good, huh?
Zabiłeś jej ojca, poradzi sobie, nie jest dobrze, martwi mnie to. A, nie jest dobrze.
It's not good. I'm worried.
No shit. There's a lot to be worried about. She's gonna snap.
Okej, podepnij to. I oś.
Okej, powinno być dobrze. Teraz tylko odpalić i odjechać. Da się użyć drabiny? Raczej nie. Po prostu może się rozleci czy coś. A może tam wejdzie? Nie. No, tak jak myślałem, rozleci się po prostu. Trochę to było
Looks like she's had it.
What now?
przewidywalne.
I'll find another way up.
I better get a move on.
A z nim na razie nie chce mi się gadać, bo chyba nie ma za bardzo po co. A pilot wyciągarki? Gdzie jaki pilot? Nie wiem, o co chodzi. Aha, to jest pilot, tak? To użyj go. Aha, takie coś.
Your girl still upset with you for agreeing to take that stuff from the station wagon?
Chyba to rozumiem, nie pytałem, oby nie. Chyba to rozumiem.
I think she understands.
Hope so. Not like we had much choice.
Right.
Jak pamiętacie, w poprzednim rozdziale zabraliśmy jedzenie z jakiegoś samochodu. I to nie za bardzo się podobało dla Clementine. Ale okej, wejdźmy na jeep i pójdźmy tam.
Duck was asking about that guy at Hershel's farm last night.
Really? I wasn't sure it fazed him.
Of course it did.
Co powiedział?
What'd he say?
He wanted to know if Hershel's son somehow made it. Pretty sure he knows he didn't. Don't worry. You made out like a hero in his eyes.
It's not like that.
Możemy pójść, możemy wrócić. Myślę, że chyba możemy już iść, nie wiem po co mamy wracać. Jak zauważyliście teraz w tej rozmowie z nim przypominamy sobie to, co było w poprzednich epizodach.
You're sure you're up for this?
Lee, I'm fine. I've got this. Give me your hand.
Co jest całkiem ciekawe, no ale wchodzimy. Damy radę?
Shit!
Aha. Kenny. Brawo. I co? Zombiaczki przyjdą. A, co się stało?
What the hell happened? Thought you said you could handle it.
You ever been shot before? I'm sorry. Christ. You'd think you'd...
Okej, jakaś kobieta. I goniący ją potwory, zombiaki.
What the hell is that? A walker?
Walkers don't scream, do they?
Jesus, I don't think so.
To dziewczyna, musimy jej pomóc. Dziewczyna, jeszcze przez nią zginiemy. Musimy jej pomóc.
It's a girl. We have to help her.
How? There's no getting to her.
We gotta do something!
Ugryzł ją. Ile ich tam się zbiera?
Gotta shoot her. Put her out of this misery.
They don't know we're here.
What do you mean?
I mean, we leave her alive and she draws them all to her, buying us time.
Can't.
Think about it. We're always worrying about the ones we can't see. She stays alive and brings them all out of their holes.
Dobra, pytanie, czy ją zostawić, czy ją uratować. Okej. Nie chciałem jej zastrzelić. Chciałem te zombiaki zastrzelić. Nie da się tego cofnąć.
God damn it. Now look what you done. Let's move.
Nie chciałem tego zrobić. Myślałem, że da się strzelać w co się chce, a tam po prostu było, że lewym przyciskiem myszy ją zabijemy, a prawym się wycofamy. No szkoda, szkoda. Zepsułem tą akcję. Ale okej, schowaliśmy się, jest dobrze. Ja zobaczę, ile nam to się nagrywa, bo nie chcę, żeby te odcinki były długie.
Fuck! Incoming! Come on, Lee!
I myślę, że zaraz to sobie skończymy. Myślę, że teraz to sobie skończymy. No sorry, że takie krótkie, no ale nie mam teraz czasu na nagrywanie, chcę jak najwięcej nagrać, żeby to wychodziło w miarę często, nawet codziennie. Tak więc tyle, cześć!